Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er og drikker.
Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem pokazać Wam funkcję obracania ekranu. Aby wejść w funkcję obracania ekranu, należy albo wejść w ustawienia na górę na pasku, albo, albo wejść w ustawienia, wyświetlacz. Jeżeli klikniemy, klikniemy obracanie ekranu, auto obracanie ekranu, to się nam, zobaczcie, obróci ekran. O, jest obrócony ekran. A żeby nam z powrotem wrócić, żeby e- ekran z powrotem wrócił, to proszę bardzo. I mamy z powrotem obrócony ekran. Jeżeli pomogłem, a nie wiedzieliście tej funkcji, to proszę subskrybujcie kanał i lajkujcie, udostępniajcie. A na pewno będzie nowy odcinek. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Klikajcie dzwoneczek, subskrypcję i udostępniajcie. Cześć.